Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy w Nikowice. Widzowie, chcę wam coś powiedzieć, no bo jak nie grałem i raz, no, nagrywałem jakby, ale mi się film nie nagrał, no i no pokażę wam wszystko, co ja robiłem. Modyfikowany świat, wskazówka, przetrwaj, ok widzowie. Jak ja nie nagrywałem, to tak. Zrobiłem tu magazyn, nie? I znalazłem dwa pierwsze diaksy, nie? No i pewnie myślicie, co to za klucz. Tu mam laptop, nie? Jeszcze jeden klucz. Tutaj mam jedzenie, bo też złote jabłko tu włożyłem. To jest taki magazyn, zrobiłem. No i wam wszystko pokazuję. Tak. Tu zrobiłem takie coś, o, przejście takie, że można przejść i wam pokazuję. No, bo dostałem taką tabliczkę przed wejściem, że było napisane, no, że pod dwoma x-ami się znajdują rzeczy i znalazłem te biurko i dwa laptopy i dwa klucze i jedno krzesełko, widzowie. Mm. O. Wchodzę i, mam, i tutaj mam aplikacje, game, gry, statystyki różne, albo form, post można napisać. A jeszcze tu, tam można napisać wiadomość. No i wysyłasz, prześlij. Nie? Kiedyś może kogoś, no ktoś też będzie grał w tej mapce, to no wiadomo, będzie z nami grał tu jakby. Nie? Taki laptopik tu mamy. Takie miejsce, te wyjście, nie? Gdzie tu miałem łóżko? Ja już chciałem włączyć dzień, ale przecież jestem w domu. Pójdę się przespać w łóżku, nie? Prześpić tą noc, no jasne, że tak. Okej. Więc widzowie, ja tu jeszcze mam, no... Zrobiłem pole, widzowie. No a tu świnki są moje, nie? Okej. I tu zrobiłem taki lasek jakby. Bo tam z drzewa popsułem wszystkie, nie? Okej, zwierz... Ej, a ty co mi tu robisz? Asio. Muszę szybko pozbierać, bo mi zaraz wszystko zabierze. Nieładnie. Co ty tu masz?
Mhm. Nieładnie on mi tu robi. W ogóle ziemniaki można wyhodować, czy coś? Że będą kolejne? Nie wiem, nie wiem. Jaka świnka chce? Chrum i chrum. Okej, będziemy mieli jedno dziecko. Pokażę wam, gdzie te diaksy były. Tutaj, zobaczcie, tu były dwa pierwsze moje diamenty. Tu znalazłem, jak kopałem. Widzowie, teraz chodźmy do góry. Jeszcze wam inne rzeczy pokażę. Pokażę wam, gdzie no znalazłem laptop, biurko, wiadomo co. Już wam mówiłem. Okej. Tak. No laptop znalazłem, no bo ktoś mi, nie wiem, podrzucił to. Czekajcie, gdzie to było? <laughs> Zapomniałem, widzowie. O, tu był iksik na tym kwiat i tu skrzyneczka. Taka? Jeszcze tam. O, jeszcze powiem, że mury robiłem. Mury, mury. Nie? Mury robiłem. Czekajcie, czekajcie, już jestem. Tu. Tu to było. Też był kwiatek i tu była ziemia. Tylko że ja tu się, jak zeszłem, to się musiałem podbudować drewnem, nie? Tutaj też była skrzynka. Tak jest. I tu są te krz- krzak róży i inne rzeczy. Widzowie, tutaj jest mur, którego ro- robiłem. Mur robiłem, no. Drzewka są. Okej. To ja sobie pozbieram te drzewko. O. Więc to wszystko, co ja wam mówiłem. Ale ja jestem ciekawy, kto mi to przyniósł, widzowie. Kto mi to przyniósł, tą tabliczkę z czymś. Naprawdę, kto mi to przyniósł? Jestem bardzo ciekawy. Bardzo, naprawdę. Hmm. Może jakaś nowa osoba podrzuciła? Jakiś nowy gracz? No ktoś chce przyjść do mnie? Czekajcie, widzowie, zrobimy pogodę bezchmurnie.
Okej. Szkielet tam jest. Ale dobra. Mamy zbrojkę, nic się nam nie stanie. Mm. Tu mam to i to i posadzę drzewka. Drzewka, drzewka. Oki. Tu kładziemy i kładziemy tu. Okej. I jeszcze tu. To, to tu i to tu. Okej, jeszcze kładziemy to tu. O, świnki, chrum, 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 chrum. I żeby wykopać diamenty, no zrobiłem sobie jeszcze kilof, no żelazny. Nie? Nie, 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 nie. Okej, okej, okej. Teraz chodźmy do craftingu i robię sobie drewienko, przerabiam, to zostawię. Oki, oki, oki. Teraz chcę zrobić... Hmm, co ja chcę zrobić? Ja chcę zrobić patyczki, trochę patyczków i płotki, żeby mi villagerzy nie chodzili kraść różne te moje. Nie? Mhm, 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 mhm. Bo chodzą mi tu kraść, a nie mogą. Nie? Widzowie? Nie mogą, nieładnie tak kraść. Nieładnie. Tutaj zrobimy tak. Jeszcze tak tu, o. Tutaj będzie wejście takie. Mhm. I jeszcze tu tak. Okej. Skończyło się. To super. Trzeba zrobić kolejne. Mhm. Patyczki. I kolejne tu mamy. O, mam drzewko, posadzę sobie je. Tu. I kończymy to. Mamy Tutaj. To. Jeszcze tu zrobię, żeby mi żaden tu się nie wkradł. Okej. Już żaden mi tu nie wejdzie. Okej, widzowie. Mamy tu. O, zamknąłem. Okej, coś sprawdzę, widzowie. Mhm. Mhm. Tu mamy to, to, o, o, o. Mhm. To ja już chyba powoli będę kończyć film. Na koniec filmu pójdę do kopalni pokopać. Może znajdę kolejne. No coś kolejnego. Może, może. Kopię tym lepiej. Mhm. Tu, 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 tu. Albo raczej żelaznym kopię. Lepiej żelaznym. Mhm. Tu, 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 tu. Widzowie, ja już kończę film. Pa, pa!